Przychodząc do Inowrocławia, wiedziałem, że podjąłem się poważnego zadania i nie mogę zawieść tych, którzy mi zaufali. W tym miejscu chciałbym za to zaufanie serdecznie podziękować.
Jest takie ważne przesłanie w słowach Seneki. Kto zapomni o swoich korzeniach, ten spędzi życie w cieniu obcych drzew. Dla mnie korzeniami jesteście wy i moje kochane śmigłowce. I nie jest to żaden krok do tyłu, a jedynie rozpęd do przeskoczenia szerokiego rowu. Do nowych wyzwań, skrzydła lotniczego. Jednym słowem, konsolidacji lotnictwa śmigłowcowego. Drodzy lotnicy, włączam nam kolejny bieg i do roboty. A w tych działaniach wszystkim życzę tyle lądowań, ile startów. Dziękuję.
Poczet sztandarowy czterdziestej dziewiątej Bazy Lotnicza Pruszcza Gdańskiego podporucznik Łukasz Aksonik. Poczet sztandarowy pięćdziesiątej szóstej Bazy Lotniczej podporucznik Dowódca Lotniczy Jerzy Matejek został